No dobrze, laptopa mam już tutaj tak wstępnie złożonego, jeszcze nie skręconego. Chłodzenie, jak widzieliście, wyczyściłem. I teraz sobie troszkę rozładuję baterię, bo podłączyłem sobie tą ładowarkę, tą drugą, tą zamienną i ona ładuje, ale ja chcę troszkę rozładować jeszcze bardziej baterię, żeby się przekonać po prostu, czy ona ładuje skutecznie. Tak, fakt, no to jest zamienna ładowarka i ten pin, on tam siedzi jakoś tak troszeczkę, bym powiedział, z luzem, ale o, teraz nie ładuje, a teraz ładuje. To już mamy jakąś wiedzę na ten temat, więc przydałoby się teraz przyjrzeć temu, bo widzicie, raz ładuje, raz nie ładuje. I teraz jest pytanie, czy ta ładowarka zamienna już ma wtyczkę wyrobioną, czy gniazdo jest też po prostu zużyte. Zaraz sobie podepnę tamtą ładowarkę i zobaczymy, jak to działa. Bo może to jest wina gniazda, a nie ładowarki.